Równia pochyła i klocek na niej znajdujący się. Wypisałem dane i pierwsze polecenie. Jaki warunek musi spełniać współczynnik tarcia statycznego klocka o klin, aby układ się nie poruszał? Przypominam kolejny już raz, jak powinien poprawnie być przedstawiany rozkład sił działających na klocek znajdujący się na równi pochyłej. Działają na ten klocek jego ciężar, klocek naciska na równię siłą N, równia reaguje zgodnie z trzecią zasadą dynamiki, do ciała przykłada siłę reakcji R o wartości równej N. I znalazłem wypadkową dwóch sił działających na klocek. Wypadkową ciężaru i reakcji, budując równoległobok. Wypadkową siłą jest ta, którą zaznaczyłem kolorem czerwonym. Jest to siła zsuwająca. Gdyby nie było innych sił, to ona spowodowałaby ruch klocka w dół równi. Ale w naszym wypadku jeszcze występuje siła tarcia. Otóż, jeśli kąt nachylenia równi pochyłej byłby mały i powoli wzrastał, to klocek znajdowałby się wciąż w tym samym miejscu. Byłaby taka sytuacja, w której wzrastająca siła tarcia w każdej chwili byłaby równa sile zsuwającej F. Aż w pewnym momencie doszlibyśmy do takiej sytuacji, w której przy tych danych określonych powierzchniach siła tarcia już wzrastać nie będzie. Mamy więc warunek, jaki musi być wówczas spełniony. Siła F musi być równa sile tarcia, a w tym przypadku siła tarcia jest równa współczynnikowi tarcia statycznego razy siła nacisku. Przyglądamy się trójkątom prostokątnym na rysunku i podstawiamy za F, siła wypadkowa, mg sinus alfa. N jest to siła nacisku, taka jak siła reakcji. Patrzymy na trójkąt prostokątny i znajdujemy, że siła nacisku jest równa mg cosinus alfa. Upraszczamy występujące w liczniku w mianowniku m razy g i otrzymujemy warunek, jaki musi spełniać współczynnik tarcia statycznego.
Należy pamiętać, rysując siły N i R, że ich kierunki są prostopadłe do powierzchni równi pochyłej. I polecenie drugie. Klocek pchnięto w dół, zsuwa się on po zboczu klina, powodując jednocześnie przesuwanie się klina po stole. Tam tarcia nie ma. Przyjmując wartość współczynnika tarcia kinetycznego klocka o klin 0,4, oblicz przyspieszenie klina względem podłoża. Czyli mamy powiedzieć, z jakim przyspieszeniem w prawą stronę porusza się równia pochyła. Autor podpowiada w ostatnim zdaniu, że wygodniej będzie, jeśli problem rozpatrzymy względem nieinercjalnego układu odniesienia. Nieinercjalnym układem odniesienia jest równia pochyła. Klocek będzie się przemieszczał w dół w lewo, a równia będzie przemieszczać się w prawo. Z przyspieszeniem poruszać się będzie jedno i drugie ciało. Zatem równia, która porusza się z przyspieszeniem, będzie tym nieinercjalnym układem odniesienia, względem którego rozpatrzymy, co się dzieje z klockiem, a potem z równią. A więc równia pochyła, tak jak powiedziałem, porusza się ona w prawo z przyspieszeniem a ze wskaźnikiem k, klin. Na niej spoczywa klocek, ciężar klocka jest Q. Rozkładamy ciężar na dwie składowe i znajdujemy ich wartości, patrząc tutaj na trójkąty prostokątne. A następnie występuje siła tarcia, skierowana przeciwnie do kierunku ruchu klocka, czyli skierowana w górę. I oprócz tych sił na klocek działa siła bezwładności. To tak jak w tramwaju. Gdy tramwaj przyspiesza, my w stronę przeciwną lecimy pod wpływem siły bezwładności. I teraz jeśli równia pochyła się porusza w prawo względem inercjalnego układu odniesienia, to względem niej siła bezwładności działająca na człowieka stojącego na tej równi, na M, będzie zwrócona tak, jak pokazuje to czerwona strzałka. Siłę bezwładności, jak każdą inną, przedstawiamy iloczynem masy i przyspieszenia. Oczywiście masa razy przyspieszenie klocka względem równi. Klocek względem równi, gdybyśmy ją unieruchomili, poruszałby się z przyspieszeniem od wartości, którą posiadała równia.
Rozkładamy siłę bezwładności na dwie składowe. Dlaczego takie? To za chwilę się okaże. I patrząc na trójkąty prostokątne, znajdujemy wartości tych składowych. No i teraz występuje siła nacisku. Nacisku klocka na równię, siła N. Czemu ona jest równa? Popatrz, w kierunku prostopadłym do powierzchni równi na klocek działają dwie siły, przeciwnie zwrócone Q2 i FB2. Siła nacisku jest równa różnicy tych dwóch sił. No to teraz patrzymy, jakie siły działają na równię pochyłą. Rozkładamy siłę N na dwie składowe. Ta N2 nas nie będzie interesować, bo ona tylko będzie odpowiadać za nacisk równi na stół, ale nas interesuje N1, ta, której kierunek jest zgodny z kierunkiem przemieszczania się równi. No to piszemy, patrząc na trójkąt prostokątny, czemu jest równe N1. Oprócz tego na równie działa siła tarcia, przeciwnie zwrócona niż ta, która działa na klocek. Otóż do klocka równia pochyła przykłada siłę T, skierowaną do góry. Klocek reaguje zgodnie z trzecią zasadą dynamiki, przykłada taką samą siłę co do wartości, ale przeciwnie zwróconą. Siła tarcia w tym przypadku już jest tarcie kinetyczne, jest równa iloczynowi współczynnika tarcia kinetycznego i siły nacisku. No to jeszcze rozłóżmy siłę tarcia na dwie składowe. Prostopadła do powierzchni stołu. Ona nas nie będzie interesować, bo ona odpowiada za nacisk, między innymi za nacisk równi pochyłej na stół. Ale nas będzie interesować siła T1, bo jej kierunek jest zgodny z kierunkiem, w którym równia się porusza. Zatem piszemy, czemu jest równe T1. Mając te wszystkie zależności wypisane, piszemy masa równi razy przyspieszenie, z jakim ona się porusza, jest równa wypadkowej sile działającej na równię. Patrzymy tu. Wypadkowa siła w tym kierunku działająca i powodująca ruch jest równa N1 minus T1.
To dynamiczne równanie ruchu będziemy teraz modyfikowali, wstawiając kolejno wzory, które mamy tutaj wypisane. A więc N1 równa się N sinus alfa. T1 mamy tu T razy cosinus alfa, ale T to jest iloczyn współczynnika tarcia i siły nacisku. Wyciągam N przed nawias, a N mamy tu Q2 minus FB2. No to teraz za Q2 podstawiamy ten wzór, a za FB2, za ten, podstawiamy ten wzór. Otrzymujemy taką zależność. No to teraz mnożymy tutaj, pozbywając się nawiasu, inaczej go organizując, mianowicie po to, żeby wyodrębnić iloczyn, w którym występuje AK, przyspieszenie równi. Przyniosę teraz ten iloczyn na lewą stronę i zobacz, mogę z lewej strony AK wyrzucić przed nawias, tu pozostaje ten iloczyn i znajdujemy poszukiwane przyspieszenie równi pochyłej. Zwróć uwagę na to, że spośród tych wielu równań, które wypisaliśmy, tu wykorzystałem nie wszystkie. Nie wykorzystałem pierwszego i czwartego równania. One tu występowały.